Zawsze jest coś, na co mam zgodę i coś, na co nie mam zgody. Zawsze jest coś, co mi pasuje i coś, co mi nie pasuje w danej sytuacji. Zawsze jest jakiś zakres, do którego mogę dane doświadczenie, dany moment, to co obejmuję swoją percepcją, doprowadzić. Przyszło to do mnie dzisiaj bardzo konkretnie, z tego względu, że wczoraj był piękny dzień i spędziłem czas z ludźmi, których cenię i wydarzyło się coś naprawdę magicznego, coś, co otworzyło głębsze komnaty czucia we mnie i w tych bliskich mi ludziach. Ale spotkałem się z rana, że otworzyło to też dostęp do tych jakichś takich mrocznych stron, których dawno u siebie nie obserwowałem. Do jakichś takich miejsc, które właśnie się boją, są bardzo niepewne i mają jakieś zdanie na temat tego, co się wydarzyło, takie zdanie, że być może to nie powinno się wydarzyć. Być może to było za dużo. Być może to było nie w porządku. I być może tak było, ale nie o to chodzi, bo <laughs> chodzi o to, żeby połączyć te dwa bieguny. To jest bardzo dla mnie ewidentne. I tak jak powiedziałem, skoro są zawsze we mnie gdzieś, prawda, z czucia, są jakieś rzeczy, które mam zgodę, tak, to jest fajne, pragnę tego. I są rzeczy, które nie, nie chcę tego, nie podoba mi się to, proszę, żeby tego nie było w moim życiu, tak? I te rzeczy tworzą jakiś taki zakres. Tworzą zakres, który można sobie tak wyobrazić jako taki powrót do punktu zero, tak? To jest powrót do punktu zero. I jest to zakres, w którym my realnie możemy doświadczać. To są nasze granice, prawda? Które my wyznaczamy, które nasza dusza wyznacza nam poprzez mądrość naszego ciała, żeby dalej nie wychodzić, bo najczęściej, kiedy wychodzimy poza ten zakres, dzieje się coś złego, są po prostu negatywne konsekwencje. Tak zwane przekroczenie, prawda? Kiedy się przekraczamy. Co więcej, niewystarczające wyjście w ten zakres, tak? Czyli że nie dojdziemy do końca naszego zakresu w danych okolicznościach, w danym momencie, w danej sytuacji w naszym życiu, to też z kolei minimalizujemy nasze te pozytywne, prawda? Pozytywne doświadczenia, pozytywne konsekwencje naszych działań, bo trzeba często gdzieś dotrzeć głęboko, aby poznać tą esencjonalną prawdę, które dane doświadczenie nam przynosi, prawda? Ach. Więc można to postrzegać jako taką podróż, prawda? Podróż świadomości, która płynie od źródła naszego istnienia. Ona płynie od źródła i wraca cyklicznie z powrotem do domu, prawda? Czyli my wędrujemy w ten świat, wychodzimy w ten świat, który jest gęsty, jest stworzony z tych wszystkich namacalnych przedmiotów, tracimy się w nim wręcz. Tracimy się w nim i wracamy z powrotem do domu, prawda? Czyli można powiedzieć, że egzystencja sama w sobie oddala nas od naszej esencji, bo my się w jakiś sposób dzielimy, dzielimy naszą energią, dzielimy naszą uwagą. Ona idzie w jakieś komnaty, w jakieś przestrzenie, pudełka wewnątrz tej rzeczywistości, ale później jest ten moment, w którym my wracamy, w którym my mamy tą uwagę zabrać z tych pudełek i mamy wrócić znów do siebie. Ach. Dlaczego jest to takie istotne w kontekście tego, co przeżyłem dla mnie? Potrzebuję objąć po prostu te miejsca w sobie, które mi się na nowo pokazały, które są właśnie nie do końca pewne niektórych rzeczy, które się wydarzyły. Czyli jest tam jakaś wibracja braku zgody, prawda? Jest jakaś wibracja braku zgody, a jednocześnie tyle się pięknego wydarzyło, że na to mam zgodę, prawda? I pragnę to gdzieś pogłębić. Pragnę, żeby nasze następne spotkanie ten cykl poszerzyło, tak? Zwiększyło zakres naszego doświadczenia i pogłębiło naszą relację z samym sobą. Pogłębiło nasz kontakt z życiem, mój i bliskich mi ludzi, prawda? I to jest coś, na czym można się realnie skupić. Właśnie dlatego się tym dzielę, bo realnie można się skupić tylko na tym, żeby mieć kontakt z tym realnym, dostępnym zakresem danego cyklu, bo następnego dnia będzie inaczej. I poniekąd są przestrzenie, które właśnie my rozwijamy i powiększamy ten zakres, do którego wchodzimy, tak? Tak jak mówimy o jakichś nawykach, mówimy o czymś, to na tej zasadzie to z reguły powinno działać, ale są też przestrzenie, które my mamy zwijać i mamy zabierać, mamy zmniejszać, prawda? Bo są jakieś relacje, które może już nie służą, są uzależnienia, są być może jakaś zmiana pracy, czy coś takiego i nie da się tego zerwać, powiedzieć pierdolę, po prostu nie chcę już tego, bo to jest bardzo destrukcyjne. To rozprasza energię. Dużo lepszym sposobem jest redukcja tych zakresów, stopniowo, pomału i tak jak my się czujemy z tym komfortowo. Także poruszę jeszcze tutaj własną intencję, którą mam w sobie, jakoś się z nią skontaktuję, bo jest to taka intencja ofiarowania swojego daru, prawda? Bo w momencie, w którym my oddajemy za dużo, czyli właśnie przekraczamy ten zakres, o którym mówię, zaczynamy mieć deficyt energii i potrzebujemy wtedy czegoś w zamian, potrzebujemy jakiegoś układu, który nam tą energię zwróci. Więc tak naprawdę, jeśli nie chcemy się bawić w pasożytnicze relacje, nie chcemy sami angażować się w układy coś za coś warunkowe i tak naprawdę w manipulowanie ludźmi i energią dla własnej korzyści, to potrzebujemy znaleźć ten zakres. I widzę właśnie, że dla mnie ten dar jest tym, że ja, też jako mężczyzna z męskiej energii, kontaktując się z moją wewnętrzną shakti, z moją wewnętrzną kobietą, szukam tego zakresu, w którym mogę tak jakby wejść, mogę wejść głębiej i mogę zaproponować jakiś dar sobie, światu, poprzez doświadczenie, poprzez jakiś wgląd, po prostu jakąś informację, tak? Konkretną wibrację, która jest przekazywana, tak samo jak w tym filmie. I następnie muszę wrócić do domu i zweryfikować, jakie to ma konsekwencje, co to zrobiło w moim ciele, jak mi się jawi przestrzeń, czy widzę, że coś się zmieniło w świecie i we mnie, prawda? Bo świat mi będzie odbijał bezpośrednio tą zmianę. Czyli ja tu próbuję, nie wiem, czy się udaje, ale jakby scalić taki paradoks, że kiedy za dużo daję lub za dużo też biorę, prawda, to nie jest to już, zaczynam zbyt mocno ingerować w czyjąś przestrzeń, zaczynam naruszać pewne granice, które każdy, tak jak ja, też ma tego typu granice, prawda, też ma te zakresy, do których może wyjść i to jest właściwe, bo potrzebujemy tych granic i zakresów, żeby móc się zbierać i tak jakby zbierać w obrębie tych ludzi, z którymi rezonujemy, tych ludzi, z którymi to nasza energia najbardziej płynie i wzmacnia się i tworzy piękniejszy świat, prawda? Potrzebujemy tego. I że ja mogę coś od siebie dać, ale jeśli to wchodzi tylko tak głęboko, na ile może wejść, to ja nie mogę tego przekraczać. Nie mogę tego przekraczać, bo konsekwencje będą negatywne zarówno dla tego drugiego człowieka, jak i dla mnie. Bo może on się otworzy, może spowoduje się jakieś wyładowanie energii, jakieś coś się wydarzy niesamowitego, zrobiliśmy coś niesamowitego, ale potem jest zamknięcie dlatego, że wywołuje to jakiś ból, wywołuje to jakiś rodzaj oddzielenia, bo zrobiliśmy coś wbrew sobie, czyli nie ma stabilności, nie ma stabilnego poszerzania tego cyklu, a to jest to, na czym realnie ja czuję, że mi zależy. Żeby moje połączenie ze sobą, ze światem, z pięknem tej rzeczywistości po prostu się stabilnie pogłębiało. Stabilnie. Bo inaczej jestem w pętli i jeden krok do przodu, jeden krok do tyłu i tak w kółko. Nie ma, podróż się nie pogłębia, prawda? A o to mi przecież chodzi. Ach. Także mój dar dla ciebie w tym filmie to nie jest to, że ja ci coś mówię, co ty możesz sobie wziąć. Dla mnie mój zakres w tym, jaką informację teraz przesyłam przez ten film, to jest to, że ja pragnę pokazać ci, przypomnieć jakiś rodzaj mądrości, który w tobie już jest zapisany. Bo gdybym ja chciał robić coś za ciebie, to by zakładało, że ja muszę coś dostać w zamian, że ja potrzebuję twojej uwagi, twojej walidacji, twojego komentarza, lajka, suba, <laughs> żeby to się wyrównało. A ja czuję, że mi wystarczy taki realny przekaz, który aktywuje, prawda? On aktywuje w tobie jakiś zapis, który powoduje, że sobie przypominasz, a, czyli tak można tak żyć. Moje marzenia są realne, mogę je spełniać, prawda? Tylko są realne jako zakres, do którego możesz dążyć i w pewnym momencie może się okazać, że już ci to nie służy, że już nie masz na pewne rzeczy zgody i potrzebujesz się zacząć cofać i zawsze znajdziesz nowe naczynie, jakieś, zawsze znajdziesz, nawet nie chodzi o to, że nowe, znajdziesz adekwatne dla siebie miejsce, w którym twoje dary mogą być ofiarowywane i twoje połączenie z życiem może się pogłębiać. To jest mój point. Niech się to połączenie pogłębia i znajdujmy tą drogę, która dla nas jest przeznaczona i która dla nas jest komfortowa, bo inaczej będziemy się cały czas współuzależniać. A ja już mam tego serdecznie dość. Serdecznie dość. Także aho i z takim przekazem idę w dzisiejszy dzień. Serdeczne pozdrowienia.